A tutaj mamy port i teraz płyniemy w kierunku Altony i w kierunku Elbphilharmonii. I za Elbphilharmonii jest na przykład e, dworzec i całe w ogóle takie centrum e, Hamburga. Tu są te domki takie jednorodzinne, kamieniczki. Hamburg jest fascynujący, a właściwie port w Hamburgu jest fascynujący, bo wiecie, centrum jak w każdym mieście. Widać pełno ludzi, pełno kafejek. Właśnie jedliśmy w jednej z tych ym, restauracyjek takich, akurat w syryjskiej, ale nie polecamy tej syryjskiej, to nie było nic dobrego, aczkolwiek bardzo drogiego. I cała ta uliczka to była jakaś azjatyckie, indyjskie, syryjskie, jakieś włoskie też. I tak właśnie pomyśleliśmy, że gdyby oni wszyscy wrócili do swojej ojczyzny, to by te ulice były puste. To by te ulice były puste. Także przydają się też tacy ludzie z różnych krajów i y, oferują swoją kuchnię. Kuchnia syryjska nie podpasowała nam, albo to, co sobie wybraliśmy, nie podpasowało nam. Tak to jest. Tak to wygląda. Port w Hamburgu.